Jeden, dwa, trzy, cztery, nie z koniczynkami te numery. Pięć, sześć, siedem, osiem, nie jesteśmy żadne łosie. Dziewięć, dziesięć, głową rusz, o środowisko zadbaj już.
Od maja dwa tysiące trzynastego roku nasza klasa wraz z wychowawczynią Dorotą Kobus realizuje projekt ekologiczny pod hasłem Niech każdy mieszkaniec Grodziska dba o czystość, dba o czystość środowiska. Grupa nazywa się Ekoniczynki. Projekt jest realizowany ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Białymstoku. W ramach realizacji tego projektu omówiliśmy zagadnienie dotyczące wody, powietrza, gleby oraz azbestu. Chcielibyśmy zapoznać Was z powyższymi zagadnieniami.
Jeden, dwa, trzy, cztery, nie z koniczynkami te numery. Pięć, sześć, siedem, osiem, nie jesteśmy żadne łosie. Dziewięć, dziesięć, głową rusz, o środowisko zadbaj już.
Województwo podlaskie posiada w znacznym stopniu zachowane w stanie naturalnym, o wysokich i unikalnych walorach w skali kraju i Europy środowisko przyrodnicze. Głównie duże kompleksy naturalnych lasów oraz jeziora i bagienne doliny rzek o cennej i różnorodnej roślinności. Obszary te odznaczają się najwyższym stopniem naturalności szaty roślinnej oraz najwyższą bioróżnorodnością. O wysokim potencjale biotycznym obszaru województwa świadczy bogactwo fauny i flory oraz występowanie licznych chronionych i rzadkich gatunków roślin i zwierząt, a także znaczna ilość obszarów określanych statusem ochrony. Wysoki stopień naturalności województwa wynika również z samej struktury użytkowania gruntów, w której dominują obszary uznane za biologicznie aktywne, takie jak łąki, pastwiska, lasy, zadrzewienia, wody i nieużytki bagienne. Ponadto województwo podlaskie charakteryzuje się stosunkowo czystym powietrzem atmosferycznym i niewielkim zanieczyszczeniem środowiska. Obszar województwa podlaskiego, z uwagi na duże walory środowiska przyrodniczego, wchodzi w skład makroregionu funkcjonalnego Zielone Płuca Polski.
Woda, H dwa O, jest niezbędna człowiekowi do życia. Potrzebujemy jej do picia, uprawy i hodowli. Wydaje się, że wody jest dużo, bo zajmuje ona trzy czwarte powierzchni Ziemi. Trzeba jednak pamiętać, że dziewięćdziesiąt siedem procent stanowią wody słone. Woda słodka to zaledwie trzy procent, ale do wykorzystania nadaje się około jeden procent, ponieważ reszta uwięziona jest w lodowcach, czapach lodowych czy głęboko pod ziemią. Polska ma bardzo małe zasoby wodne, trzy razy mniej niż średnio w Europie i około pięć razy mniej niż średnio na świecie.
Woda pitna jest pobierana z rzek i ujęć wód podziemnych, które jednak są coraz bardziej zanieczyszczone ściekami przemysłowymi, komunalnymi, a także spływami z pól, nawozy, pestycydy. Zanieczyszczone są nie tylko rzeki, strumienie, kanały, jeziora, ale nawet sztuczne zbiorniki. Problem ten dotyczy też mórz i oceanów. W dobie ocieplającego się klimatu zasoby wody bardzo szybko się kurczą, dlatego tak dużego znaczenia nabiera jej oszczędzanie i ochrona przed zanieczyszczeniem.
Istnieją cztery główne kategorie zanieczyszczeń i każda z nich ma odmienny, bezpośredni bądź pośredni wpływ na środowisko. Zanieczyszczenia organiczne pochodzą z rozkładu organizmów roślinnych lub zwierzęcych. Zanieczyszczenia nieorganiczne składają się z zawieszonych i rozpuszczonych ciał stałych, jak szlam, sole i różne materiały naniesione do strumienia z ulic czy pól. Zanieczyszczenia toksyczne to w większości metale ciężkie, rtęć, chrom oraz związki chemiczne, które niosą śmierć organizmom żywym lub przy mniejszym stężeniu zanieczyszczeń zakłócają ich normalne procesy biologiczne. Zanieczyszczenia termiczne to ciepło odpadowe. Wody jezior i rzek są wykorzystywane do chłodzenia różnych procesów i urządzeń przemysłowych, a następnie odprowadzane jako znacznie cieplejsze do lokalnych rzek.
Stan czystości rzek województwa, wbrew temu co sądzimy o stanie środowiska na Podlasiu, nie jest dobry. Nie ma w naszym regionie rzek o pierwszej i drugiej klasie czystości. Mamy duże problemy z zaopatrzeniem w wodę pitną. Woda w rzece Supraśl bezpośrednio powyżej ujęcia wody dla Białegostoku w Nowodworach ma piątą klasę czystości, badania z dwa tysiące siódmego roku, i jest gorsza w porównaniu z dwa tysiące szóstym rokiem, czwarta klasa. Względnie czyste są natomiast nasze jeziora. Mają w większości drugą klasę czystości. W większości przypadków zanieczyszczenia wynikają z braku kanalizacji w wielu miejscowościach, nieszczelności szamb przydomowych i ich nieprawidłowego opróżniania, złego funkcjonowania istniejących oczyszczalni, niewłaściwego nawożenia pól, zrzutów ścieków z zakładów. Stan czystości rzek w bezpośredni sposób wpływa na przyrodę najcenniejszych przyrodniczo obszarów regionu, w tym zwłaszcza parków narodowych.
Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Piękny gaj, w tym kraju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Ptaszęta już zbyt trudno, a ludzi jeszcze mniej. Ptaszęta już zbyt A ludzi jeszcze nie, o nie, o nie.
Co poeta chciał powiedzieć w sprawie śmiecia? Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie śmiecił nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle wyrzucał bez opamiętania gazety, puszki, butelki, ubrania, szmaty, plastiki i od chleba skórki. W podwórzu rosły jego śmieci górki. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze.
Zmiłuj się, waćpan, zabierz te śmieci, wszak źle to wpływa na nasze dzieci.
A na to Gaweł.
Wolność Bartoszu w swoim koszu.
Nic nie rzekł Paweł, nie stracił rezonu. Wrócił do siebie i cisnął z balkonu, co miał pod ręką, przeróżne odpadki, na ukwiecone u Gawła rabatki. Nazajutrz Gaweł jeszcze o poranku wychyla głowę przez okno na ganku. Patrzy zdziwiony i oczom nie wierzy. Nie wie, co myśleć, co czynić należy. Zerwał się raptem i pędzi na górę, z trudem skrywając całą swą furię. Szarpnął za klamkę, drzwi ustąpiły. Wszedł więc do Pawła, krzycząc z całej siły.
Słuchaj, sąsiedzie, to lekka przesada, że fura śmieci w mój ogródek wpada.
A Paweł na to.
Wolność Bartoszu w swoim koszu. Pomnij, że waćpan też mnie pierwej bąknął, gdy cię prosiłem, byś swe śmieci sprzątnął. Z tego, coś mówił, pojąłem mu panku, że nie obchodzi się, co słychać w świecie, więc wszystko jedno, gdzie znajdą się śmiecie, czy na podwórku, czy na waści ganku.
Z tej to powiastki morał w tym sposobie: nim coś wyrzucisz, podrap się po głowie.
Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury, natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Nie Wkładaj swojej złości w stertę brudnych śmieci. Czy potrafisz z iskry ogień wzniecić, rozniecić? Ale nie ten, który w proch obraca świat. Nie, tylko ten grzejący chłód serc. Niszczysz własny dom, błądzisz pośród cieni, myślisz, że jak raz zrobisz coś, wszystko zmienisz. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Koniec tego świata zbliża się powoli. Co się stanie wtedy z naszym marnym losem? Mogłeś wiele mieć, to boli, boli, gdy się wszystko miesza z błotem. Niszczysz własny dom, błądzisz pośród cieni, myślisz, że jak raz zrobisz coś, wszystko zmienisz. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury.
Rodzisz się bezbronny, nic nie rozumiesz. Dostajesz wszystko, czego chcesz, czasem więcej umiesz.
Niszczysz własny dom, błądzisz pośród cieni. Myślisz, że jak raz coś zrobisz, wszystko zmienisz.
Wszystko zmienisz.
Niszczysz własny dom, błądzisz pośród cieni, myślisz, że jak raz zrobisz coś, wszystko zmienisz. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury. Słońce niech oświetli nam skarby natury. Pomóż zbudować nam raj, niech wiatr przegna chmury.